Siemano. Słuchajcie, na budowie nic się zupełnie nie zadziało przez ostatnie tydzień, dwa, więc stwierdziłem, że dzisiaj nagram tylko takie krótkie moje przemyślenia, bo pierwsze, co się zadzieje na budowie, to nie w tym tygodniu, a w kolejnym wchodzi ekipa od rekuperacji. Na ten temat powstanie na pewno jeden albo nawet, nie wiem, może dwa odcinki. No ale jeszcze coś tam się ruszymy do przodu z tą budową w tym roku. Natomiast właśnie, słuchajcie, pamiętacie, że mówiłem, że będę miał tynki po wylewkach. Ja dlatego tak chciałem zrobić, bo wiedziałem, że nie zdążę z tynkami w tym roku, bo no właśnie będzie już zimno, bo mi popękają, bo za późno będą odparowywać. Natomiast już jest na tyle zimno, że nie wiem, czy w ogóle wylewki mogę zrobić. Robić pewno mogę wylewki, natomiast czy to będzie dla nich zdrowe, żeby wykonywać je w momencie, kiedy w nocy czasem jest minus 7, za dnia są okolice zera. I tutaj pytanie do Was tak naprawdę. Prośba, żebyście mi podpowiedzieli, czy robilibyście, ja wiem, znaczy Wy przede wszystkim jesteście za tym, żeby robić wylewki po tynkach. No dobra, to załóżmy, że zrobię wylewki po tynkach, ale czy z czystej ciekawości zapytam, czy w tych temperaturach jeszcze byście robili tynki, albo czy jeszcze byście robili wylewki? Mówię, za dnia tutaj w okolicach Poznania mamy w okolicach zera, w nocy lekko na minusie. No a wiadomo, chcę uniknąć sytuacji, w której tynki mi popękają, czy wylewki mi popękają, więc proszę doradźcie. No i rzecz związana również z tym tematem to jest to, czy robić sobie już, nie wiem, izolację dachu, albo czy robić sobie tą elewację już z styropianu, po prostu ocieplenie domu z zewnątrz, bo po prostu no, na mój chłopski rozum to wygląda tak, że jeżeli sobie ocieplę dom i zrobię izolację dachu, no to ta wilgoć z tynków będzie wolniej odparowywać. A z drugiej strony nie chciałbym wstrzymywać pracy i są pewne rzeczy, które no, technicznie mogłyby się teraz odbywać, tak? Ale no właśnie boję się, że zrobię sobie to ocieplenie, a potem te tynki będą schnąć, nie wiem, 4 razy dłużej. Więc też prośba, żebyście mi podpowiedzieli. Generalnie specjalistów wybranych na tynki, na wylewki, na izolację dachu mam. Jeżeli chodzi o tą słynną elewację, gdzie każdy mi liczy 280 zł za metr kwadratowy za wykonanie tej elewacji z blachy, być może zrobimy to własnymi rękoma, więc będziecie mieli co oglądać. To znaczy, ja oczywiście sam tego nie zrobię, natomiast być może ta sama ekipa, która, czyli Robert, Igor, no ci, którzy mi pomagali w zrobieniu, znaczy pomagali, no, oni dowodzili tym procesem przy robieniu więźby, konstrukcji drewnianej, no to oni też czasem robią w blasze i być może zrobimy to własnym sumptem. Oczywiście zapłacę im za robotę, ale powiedzmy za całość mnie wtedy za robociznę wyjdzie 20 tysięcy, a nie 65.
Więc jest jakaś nadzieja, że tą swoją blachę falistą jeszcze jednak zrobię, że nie będę musiał szukać innej elewacji. Przy okazji zadaliście mi ostatnio kilka pytań, więc stwierdziłem, że mogę dzisiaj na nie odpowiedzieć. Więc jedno z pytań brzmiało, kiedy planuję się wprowadzić, a więc od samego początku mówiłem, że nie mamy jakiegoś, nie wiem, sztywnej daty założonej, że my musimy się wprowadzić w jakimś konkretnym terminie. Nie spinamy się, bardziej mogę sobie przewidywać, kiedy się wprowadzę. Ja teraz sobie liczę, że sierpień, wrzesień przyszłego roku to jest generalnie bardzo możliwe. Aczkolwiek no, nigdy nie wykańczałem domu. Każdy mówi, że wykończeniówka wykańcza. Więc może się zdarzyć, że macie rację i że jednak to się przedłuży o jeszcze kilka miesięcy, ale nie będę wtedy absolutnie płakał. Nic mnie nie goni. Mam gdzie mieszkać. Ale jak mam powiedzieć, kiedy planuję, to sierpień, wrzesień przyszłego roku. Pytanie numer 2. Czy budowałbym się drugi raz? Słuchajcie, mimo okoliczności, które się wydarzyły, nie przeraża mnie ta budowa. Chodź tu, Puchek. Nie, znaczy, rozpoczynając tą budowę wiedziałem, że to najprawdopodobniej nie potrwa, nie wiem, 12 miesięcy tylko, że nie mieliśmy zapasu gotówki, wiedzieliśmy, że i tak będziemy musieli jeszcze dozbierać, dooszczędzić albo dopożyczyć. Nawet w okolicznościach takich, że trafiliśmy na oszusta, jakoś to się tam udało w miarę połatać i ostatecznie sami widzieliście, jak widzieliście podsumowanie kosztów całej budowy, to wydaje się, że nie przepłaciłem póki co, na razie. Też chyba niektórzy z Was napisali, że na razie te pieniądze wyglądają całkiem realnie, normalnie. I generalnie ja nie jestem osobą, w której jakieś błędy, nie wiem, to, że coś się przeciąga, coś, że coś nie idzie zgodnie z planem, że to mnie jakoś strasznie przeraża, jestem do tego przyzwyczajony. Więc jak najbardziej budowałbym się drugi raz, chociaż wiem, że u niektórych moich znajomych mój kanał spowodował, że przekonało ich do decyzji o tym, żeby się nie budować. No, jestem w stanie to w 100% zrozumieć i mimo, że trafiliśmy na oszusta, tak budowałbym się drugi raz. Natomiast czy budowałbym się drugi raz metodą tradycyjną, to prawdopodobnie nie. Zdecydowałbym się wtedy na jakieś prefabrykaty, Żeby jednak móc to, no spoko raz sobie przeżyć taką budowę, natomiast druga budowa to już chciałbym, żeby potrwała powiedzmy pół roku, nie? No tylko, że jak się ma projekt indywidualny i prefabrykaty, to ta budowa wychodzi dużo drożej. Prefabrykaty wychodzą w miarę spoko, kiedy korzysta się z projektu firmy, która ma ci ten dom postawić. Jak często jeżdżę na budowę? Myślę, że raz w tygodniu, tak średnio. Gdybym nie prowadził kanału, to bym jeździł rzadziej. Budowa absolutnie nie wymaga ode mnie, żebym tam był raz w tygodniu. Aż tyle się tam tak często i tak regularnie nie dzieje. Jakie prace budowlane polecałbym robić samemu? Po pierwsze, nie jestem ekspertem. Jestem ostatnią osobą, którą powinniście o takie coś pytać. Ale uważam, że podczas budowy uświadomiłem sobie, że generalnie wszystkie prace na budowie nie są technicznie trudne, że tu chodzi tylko i wyłącznie o doświadczenie. Natomiast jak się sprawdzi, poczyta, obejrzy, wyedukuje, to jak się ma chociaż jedną osobę do pomocy, która coś takiego robiła, albo nawet jak nigdy w życiu tego nie robiłeś, to no nie wiem, no wiecie, wylanie fundamentów wydaje się totalnie proste, murowanie też się wydaje totalnie proste. Skoro postawiliśmy konstrukcję drewnianą i dach zrobiliśmy samemu, znaczy samemu, z pomocą osób, które to akurat ogarniały, ale no, jestem przekonany, że da się to zrobić samemu. Na pewno w tym roku, jako że właśnie wjeżdża zaraz rekuperacja, to jeszcze zdążymy zrobić ogrzewanie podłogowe. No a potem zobaczymy. Jestem ciekaw, co mi napiszecie w komentarzach. Co, sufity podwieszane też teoretycznie mógłbym robić teraz, ale chyba, no nie wiem, no na mój chłopski rozum robi się je dopiero po tynkach, tak? Tak będzie najłatwiej tynkarzowi. Chciałbym wam coś więcej nagrać, ale nie ma co, więc po prostu czasem będą takie przerywniki. No tak naprawdę jak właśnie, jak zrobimy to ogrzewanie podłogowe i tą rekuperację, no to jeżeli powiecie mi, że jest za zimno i no, mój kierownik budowy mówi mi, że do -5 mogę te tynki robić i nie powinno się nic złego stać. Jestem ciekaw też waszych opinii. Krótki film dzisiaj. Życzę wszystkim udanej niedzieli. Na razie, cześć, pa.